Dopiero się z Wami pożegnaliśmy, a teraz od nowa się z Wami witamy. Witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale, moim kanale, ale takim trochę naszym. Teraz wróciliśmy z Cypru i postanowiliśmy, że przyjedziemy coś zjeść na najpopularniejsze chińskie w Warszawie. Jesteśmy na ulicy Baklarskiej, jeżeli Bakalarskiej.
Bakalarski. Bakalarski.
No pewnie jak jesteście z Warszawy lub okolic, to coś Wam to mówi. I za chwilę pójdziemy do knajpy na super chińskie i pokażemy Wam, co będziemy jeść. My już tutaj kiedyś byliśmy i to, żeby było zabawniej, też z Kubą, Mają i Moniką. Także nie jest to nasz pierwszy raz tutaj na tej hali. Wtedy bardzo nam jedzenie smakowało. Jakby ideą było to, że sami sobie je przyrządzaliśmy. Mieliśmy podane na talerzu, trzeba było sobie to wszystko ugotować w takim bulionie. Mega. Bardzo nam się wtedy podobało. O, nawet w tej knajpie byliśmy tutaj. A teraz idziemy do innej naprzeciwko i zobaczymy, co tutaj będzie.
W środku trzeba.
Tu, o dzień dobry, a ja siedzę pośród dwójki takich fajnych kawalerów. Jeden i drugi. Siedzę ze swoimi synkami. Coś cię tu ugryzło.
Trzeci, 12, 15.
Nie mam 15 synków, mam dwóch.
Jesteśmy tutaj nie odryją.
Ugryzło cię? Tu cię coś ugryzło.
Nie.
Tu.
Ale już chcieliśmy coś zamówić do picia, bo to nam.
Wziąłeś szybko?
Nie, nie wiem.
Niemożliwe. Kto tu znowu jest?
Operację nie!
Śmiga mała już na kulach.
Jak dostanę buziaka, to nie będzie potrzebna operacja.
Ja mam jakiś, nazwijmy to rosołek.
Wiesz co? Przywieźli nam wodę właśnie, jestem na wodę.
Maja też.
Babcia już idzie pilnować.
Ty masz co? Makaron jaki?
Pszenny.
Pszenny?
Z wołowiną.
Z wołowiną. Rafał ma żółte curry.
A, nie, takie ostre.
I Leonek kurczaka.
Ja to bym wziął zielone.
Dobry kurczak? Chyba dobry. No i jak było? Co uważacie, mężu?
Bardzo dobre.
Smakowało?
Zajebiście.
Kuba? Smakowało? Kuba za bardzo zachowawczo, dużo mówi.
Dobre. Dobre, ale mało przypraw.
To ja dodam od siebie, że dobra, ale pizza byłaby lepsza.
Ale nie na tą pogodę.
Za to iced tea, pomarańczowo-brzoskwiniowe petarda, tak samo lemoniada marakuja, genialna.
O, tak. Lemoniada marakuja, przepyszna.
Kurczaczek jak kurczaczek, też był spoko.
Polskie piwko też niczego sobie.
Nie no, bo wy mieliście ochotę po prostu na chińskie, nie? A my z Mają byśmy wybrały pizzę, gdybyśmy to my decydowały, więc wiadomo, kto wybierał.
A idziemy do Moniki.
Pojedziemy dzisiaj na Polik. Dzień dobry, witajcie z domu. U nas szaleństwo popowrotowe, czyli jedno wielkie sprzątanie, pranie.
Czy do Moni?
Tak, pojedziemy dzisiaj na Polik. Moni nie ma, bo jest na Cyprze, ale odwiedzimy domek Moni.
Dobra.
Tak?
Nie.
Dobra.
Dobra.
Tak jak Wam już wspomniałam, u nas szaleństwo totalne, pranie już chyba czwarte czy piąte się robi, ale chciałam Wam pokazać, jaka paczka na mnie czekała w domu, także idę po nią i zaraz Wam pokażę, co tym razem zamówiłam. Mężu, a Tobie jak po powrocie mija czas? A Ty masz jedną domową chyba koszulkę, bo ciągle jesteś w tej samej na moich nagraniach domowych.
Ty jesteś żoną.
Akurat tak się zdarza, że często masz...
Nie, to nie ja jestem mężem, to jest tata.
No.
To nie jest mąż, to jest tata. To jest twój tata, a mój mąż.
Nie.
Tata jest moim mężem, a ja jestem żoną. A ty kim jesteś?
Sirena.
Synem. Synem jesteś, nie syreną, ty.
Sirena.
Synem. Idę po paczkę. Na ostatniej prostej przed wyjazdem zrobiłam jeszcze zamówienie na Zalando. Jednej rzeczy Wam nie mogę pokazać, bo to jest prezent dla Moni. I nagramy jej reakcję na tą rzecz. Ciekawa jestem, czy jej się spodoba. Ale zobaczmy, co tu jest dalej. Kupiłam buty z Anny Field.
A to jest mama i tati, i ona tutaj taty.
Te są buty dla mamy, czyli takie, które się absolutnie nie podobają tacie. One się nazywają... W sumie nie wiem, jak te buty się nazywają. Czy one mają jakąś nazwę? No w każdym razie sama jestem ciekawa, czy w takich butach będzie mi wygodnie. Stwierdziłam, że w tym kolorze będą mi pasowały do wielu stylizacji. Także coś takiego. One były za jakieś niewielkie pieniądze. Mogę sprawdzić i Wam... No nie podlinkuję, bo Lounge tak nie działa, ale mogę zostawić w komentarzu, w jakiej były cenie, ale naprawdę kosztowały coś w okolicach, myślę, chyba blisko 30 zł.
Dobrze są?
Tak się prezentują na nodze. Generalnie, no synek właśnie nie wiem, czy nie są trochę za duże. Noga mi w nich lata i chyba będą, słuchajcie, do oddania. Jeszcze spróbuję założyć skarpetkę, ale bardzo mi się podobają, natomiast są delikatnie za duże. Wiecie, ja też przyznam szczerze, że nie mierzyłam stopy, tylko zamawiam po prostu zawsze 38. Ładne są, podobają mi się, ale są trochę chyba za duże. Zobaczymy, co z tymi butami. Nie no, są za duże. Zamówiłam też plecak z myślą o wycieczce właśnie tej na Cypr, no ale jak widzicie nie zdążył przyjść przed, bo ten, który zamówiłam teraz, jest mega, jest bardzo duży i ja nie zawsze taki duży plecak potrzebuję. Ten, który mam z Adidasa, jest fajny, ale znowu przy dzieciach jest trochę za mały. Dlatego zamówiłam ten, bo wydaje mi się, że mógł być idealny i powiem Wam, że wydaje się, że będzie taki. Zaraz go odpakujemy i zobaczymy, jak wygląda. To, co wydaje mi się, że może być jego minusem, to cienkie ramionczka. Ja wolę, kiedy są takie grube i wiecie, sztywniej trzymają plecy. No ale zobaczymy, jak będzie w tym wypadku. Prezentuje się on tak. Generalnie boję się, że przy dużym ciężarze faktycznie mogą się tutaj wrzynać, ale na razie jestem, słuchajcie, pozytywnie zaskoczona. Zobaczmy, jak wygląda w środku. Tu jest taka mała kieszonka, idealna na przykład na baterię do aparatu, czy paszporty może nie, czy dokumenty. Ja raczej tutaj trzymam na nerce takie rzeczy w trochę bezpieczniejszym miejscu. Ale taka mała kieszonka zawsze się przydaje. Czy na jakieś drobne chusteczki, wiecie, błyszczyk. Dalej otwieramy. No słuchajcie, wydaje się też być całkiem nieźle pojemny. Tu jest jedna taka jeszcze jedna kieszonka bez ekspresu. Podoba mi się. Myślę, że go zostawię na jakieś przyszłe wycieczki, że mi się przyda. Bardzo fajne. Kolejna rzecz, tak mi się wydawało, że właśnie przyznam szczerze, zapomniałam, że zamówiłam też te buty, bo wydawało mi się, że zamówiłam inne i te inne to prawdopodobnie będą właśnie te. Tak jest. Zamówiłam sobie takie sandałki, zobaczcie, one takie troszeczkę może i babciowate, ale o, też z Anny Field. To chyba była jakaś kampania cała Anny Field, wiecie? I z myślą o tym, że teraz idziemy po prostu na wesele i będę chciała w którymś momencie, bardzo szybkim zapewne, założyć jakieś buty płaskie. Ja nie chodzę na co dzień w obcasach i po prostu boję się, że no nie wytrzymam za długo, zwłaszcza że Felek jedzie z nami, także z babcią nie będzie z nami na weselu, absolutnie, co to nie. W każdym razie stwierdziłam, że potrzebuję jakichś takich płaskich butów i te mi się bardzo spodobały. Zobaczcie, sukienkę mam srebrną i tutaj tak, buty są białe. Nie chciałam, żeby były całe srebrne, ale mają srebrne wykończenia. Także wydaje mi się, że są bardzo spoko. Zaraz je przymierzę i zobaczymy, jak wyglądają na stopie. No słuchajcie, moim zdaniem prezentują się bardzo fajnie.
Są bardzo lekkie i w przypadku upałów na pewno spiszą się świetnie. Generalnie myślę, że te buty na co dzień będą mnie denerwować do noszenia, bo chociaż są bardzo ładne, to jednak to zapinanie na klamerkę jest na swój sposób uciążliwe. Wiecie, ja rzadko wychodzę sama z domu. Przy dobrych wiatrach jestem z jednym dzieckiem, a zazwyczaj, bardzo często z dwójką. Ale właśnie na jakieś takie okazjonalne wyjścia myślę, że są spoko. Wiem, że upały za oknem i nie sezon absolutnie na tego typu zakupy, ale była w tak dobrej cenie kamizelka, że także postanowiłam już sobie zamówić. Już od jakiegoś czasu chodzi za mną właśnie zakup takiej kamizelki, żeby w takie chłodniejsze dni nie zakładać kurtki, tylko taką dłuższą kamizelkę. Stwierdziłam, że ta pasuje mi i kolorem, i długością. Jest beżowa z wykończeniem złotym, z zamkami. Także z Anny Field. To na pewno była jakaś kampania Anny Field. Zaraz przymierzę i zobaczymy, jak wygląda. I kamizelka prezentuje się następująco, jest bardzo zgrabna. Jak widzicie, ma przepiękny taki beżowy kolor. Bardzo mi się podoba. Ona kosztowała chyba 60 albo 62 zł jakoś tak. Także wydaje mi się, że jest naprawdę w spoko cenie. Przede wszystkim nie jest jakaś bardzo gruba. Także myślę, że to dobry wybór. Podoba mi się. Także wiecie, ja jak zwykle polecam ZALANDO LOUNGE. My z Rafałem uwielbiamy tam zakupy, zawsze można coś fajnego upolować. Zdradliwe jest to, że czasami kupuje się rzeczy, których ani się nie szuka, ani się nie potrzebuje, ale akurat są i się podobają. Także trzeba uważać, ale generalnie polecamy. Generalnie, słuchajcie, nie lubię, ale <laughs> tak mnie wzięło. Mam ochotę na kawę mrożoną i postanowiłam, że sobie zrobię. Zacznę od, wiem, że najlepiej na espresso, ale ja zrobię sobie po prostu małe americano. Mam akurat napoczęte mleko owsiane, więc będzie na mleku owsianym. Najpotężniejsze urządzenie do spieniania mleka, czyli spieniacz z Ikei. On kiedyś był przy kasach za, słuchajcie, nie wiem, 4 zł, 5 zł. Kupiłam go bardzo dawno temu. Spienianie mleka poszło mi tak <laughs> dobrze, że już nie mam miejsca na kawę, więc przeleję do drugiej szklanki. Na pewno nie masz ochoty, bo za dużo mleka zrobiłam. I na koniec poleję wszystko syropem z Monin o smaku karmelu. Wymieszamy.
Powiem Wam, że super, ale jeszcze odrobina mleka skondensowanego, albo bitej śmietany, albo po prostu mogłam trochę osłodzić kawę i byłoby jeszcze super. Ale generalnie jest naprawdę pycha. Idę usiąść na chwilę, wypiję kawkę i lecę ogarnąć kolejne pranie.
Jak to było? O ja, oj, o ja.
To znowu wy.
To znowu my.
Albo my, to znowu my.
Ale to wy do nas przyjechaliście.
Albo no właśnie, ej, ale to ty dzwonisz.
Ale to ty dzwonisz.
<laughs> Zobaczcie, przyjechaliśmy do dzieci na obiad. Zobaczcie, jaki przepiękny stół. Wszystko przygotowane.
Dzisiaj u drugich sąsiadów.
Ja smażyłam kotlety całą noc.
Jakie duże, gdzie je dostali?
Gościniec czterech kuchni Brzezińska polecam.
Ja nie wiem, czy wziąłem.
Tutaj się gotują ziemniaczki.
No ale to będziemy
Chodź, idziemy?
A tu Kuba gotował od rana rosół.
No Maja chyba nie pije.
A piwko to
Niam, niam. A ty co? Fajnie jest już? Fajnie, ty też będziesz jadł obiadek, też dla ciebie mamy. O! Maja, jak się tutaj gimnastykuje dla ciebie.
Ten co?
Żółwik!
Ale fajny żółwik.
Żółwik!
Chodź, idziemy dalej? Felek?
Żółwik!
Zostaw, ile ona kosztowała?
Ale nie udało się odesłać.
Nie no, ja myślałam, że on z 600 dał za te Air Maxy.
Jakie ładne.
Powiedział, że niecałe 300 zł. Ja mówię, kurde, żal Nie.
Łe, to żal odsyłać, nie opłaca się.
Ile dałeś za te buty?
Chciałam powiedzieć, że takie miniaturowe.
Nie, no żartuję.
Te miałem tak.
Tadam! Nie no, dobrze.
Nie, no to jest...
Burżuj, burżuj, prawda?
Wow, Versace.
Ale nie no, to... Teraz to już byś kupił tylko tą kurtkę jeszcze, nie?
<laughs> To czekam, aż będzie na lunchu.
Ej, lunch jest super.
No to też było na lunchu, wiesz, że za to zapłaciłem?
Ile?
Gdzie?
No, może do kibla, no bo co
Nie wiem, co uwierzysz.
No, dawaj.
by się stało?
395 zł.
Nie.
Tak.
Tutaj toaleta jest
Nie, na pewno nie.
Oj,
600.
zapalona.
ile?
Ja zakładam, że 600.
O co się zakładamy?
Tak.
Nie będę się z tobą na wszelki wypadek zakładać, ale pokaż nam wszystkim, ile to kosztowało.
I nie musisz, Rafał, gasić.
A dzisiaj ja zapłaciłam dzisiaj za 5 rzeczy mniej niż ty za te jedne buty.
Nie gaś.
Ale ja wszystkie kupiłam z Anny Phil.
Nie zrozumiesz tego pstryczka.
Sorry, 299.
Nie no.
Naprawdę
Nie,
I wiesz, tu trzeba
299.
no nie.
włożyć, tak?
Ej, zobacz. Ja też chcę buty z Versace. 299 zł.
No, proszę bardzo.
Kupujemy.
Nie wyłączaj.
Nie, no bo i tak nie będziemy wchodzić.
Kuba to jest duży dzieciak, to jest naprawdę dzieciak. Zobaczcie, jakie ma pasje.
Nie mów, że dzieciak, czemu tak nieładnie mówisz?
Kolekcjonuje klocki Lego. No nie jest dzieciak, to jest mój syn, najstarszy pierwszy.
Ale a kłamie? No właśnie. Nie mamy po 20 lat.
No właśnie.
Nie, już nie. To już parę ładnych lat, nie?
Zobaczcie. I co, to jest już gotowe?
Nie, nie mam kiedy.
Nie, no co?
No właśnie, tak mi się wydaje, że tu dupki brakuje.
Kuba się już powoli starzeje, bo
Przodu.
A, przodu. <laughs> Widzisz, jak się znam na autach?
składał w 2 tygodnie, a już pół roku minęło, nie?
A to?
To nie starzenie, tylko...
To, tam też są wszystkie gotowe, no.
I to coś robi? Czy to są takie kolekcjonerskie, że to trzeba złożyć i postawić?
Znaczy te kolekcjonerskie, ale no raczej nie jest.
Tym się nie wolno bawić, nie?
Kubu, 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 kubu. Trzeba...
Rafał, a my kiedy zaczniemy kolekcjonować Harry'ego Pottera z Lego?
A, Harry'ego ma Julka.
Ja bym ten zamek chciała.
Julka ma zamek.
Ma zamek?
Kupiliśmy jej na 18.
Zróbcie mi zdjęcie kiedyś.
Dobra.
I co, warty?
Marty tylko wiesz, jak ona godzinę w godzinę układała, to ona w jeden dzień to złożyła.
No, ale warty, ładny, ładny.
Ładne. A wielkie to jest?
Sporawe. Kurczę.
Jakby na tym stole pokazać? O, to duże.
I to się jeszcze tak rozkłada, no nie?
To duże.
Ogóreczek od babci Jadzi, prosto z ogródka.
Super. Ej, pamiętaj, na borówki idziemy, będę piekła bułki.
A, oj,
Tylko nie wzięłam pudełka. Nie, no dobra, ty...
damy ci jakieś pudełko.
Idziemy na borówki. Ty, może ty nie pójdziesz akurat.
Nie, już jest okej, już
Widziałam, że śmigasz troszkę.
rano to chodziłam bez kuli, no nie?
A jak się czujesz ogólnie?
Czasami mam tak, że mam takie te prądy mi przechodzą, no nie? Skurcze takie.
I jutro rano
Jutro na 7:50 mam jechać.
będziesz musiała zdać relację, co z twoją nogą.
Znam. Najpierw USG, a potem już idę spać, bo ja nie chcę przy tym być. Ja będę na pewno płakać.